Powiedzieć, że od kilku lat przybywa takich dzielnicowych upamiętnień różnych miejsc, tam gdzie się wydarzyły czy ważne akcje, czy obrona, czy tak jak tutaj teraz będziemy odsłaniać ten obelisk na Żoliborzu poświęcony ludziom oddziału Kolegium A K, A K kedywu Warszawskiego. I tak przez kolejne lata coraz więcej tych kombatantów Powstania Warszawskiego przypomina sobie o różnych momentach. Młodzi, młode pokolenie im w tym pomaga, żeby to wszystko zorganizować. Dwa lata temu żeśmy upamiętnili miejsce jajczarni przy Hożej na krakowskim Przedmieściu, aptekę, którą no, została, że tak powiem, opróżniona ze względu na zbliżające się powstanie. Dzisiaj jest, jesteśmy na Żoliborzu. Dzisiaj stajemy w miejscu upamiętnienia dokonań dowódców i żołnierzy oddziału Kolegium A K A, kedywu Okręgu Warszawskiego A K oraz twórcy tej jednostki doktora Józefa Rybickiego. Przed Powstaniem Warszawskim oddział ten zajmował się głównie działalnością sabotażową i dywersyjną. Podczas walk powstańczych zgrupowani w nim żołnierze wsławili się wieloma akcjami bojowymi. W pierwszych dniach powstania przejęli magazyny wojskowe na ulicy Stawki, dzięki czemu udało się umundurować powstańców w słynne pancerki, a także zdobyć żywność dla wielu mieszkańców Warszawy. Ci sami żołnierze pomścili bestialsko mordowanych więźniów Pawiaka, likwidując Herberta Junka, znienawidzonego komendanta więzienia w latach czterdzieści dwa czterdzieści trzy. Ich czyny stały się częścią historii miasta, ale również weszły do wielkiego panteonu aktów bohaterstwa walk o wolną stolicę. Stajemy tu w pełni świadomi, że wolna, suwerenna, dobrze prosperująca, znacząca na mapie świata Rzeczpospolita Polska nie byłaby możliwa bez bezprzykładnego poświęcenia tysięcy ludzi walczących o swoje miasto. I mówię tu nie tylko o tych, którzy stracili życie w nierównej walce z niemieckim okupantem. Myślę, myślę także tu o tych wszystkich, którzy przeżywszy owo piekło, doświadczyli szykan, poniżenia, dyskryminowania w nowej już powojennej rzeczywistości. Jestem dumna, że jako prezydent Warszawy mogę odsłonić ten obelisk wspólnie z komandantami kedywu Kolegium A Armii Krajowej, a to miejsce będzie przypominać mieszkańcom Warszawy o jej bohaterach.